Wzruszenie to zaskakująca, nieprzewidziana porcja melancholii połączonej z radością, która dochodzi do nas z zaskoczenia i prowadzi do katarsis. Czujemy się po niej, że jesteśmy czyści, że coś zrozumieliśmy, że jesteśmy wrażliwi. Dotyka czegoś głębokiego, mówi prawdę o tym, co wydaje nam się ważne. Wzruszamy się, kiedy kochamy, kiedy widzimy czyjeś spełniające się marzenie, kiedy kończy się niesprawiedliwość, kiedy widzimy cudowność natury albo piękne dzieło sztuki. Kiedy się wzruszamy, odblokowują się jakieś nasze emocje. Nagle dostrzegamy więcej, nabieramy dystansu do wydarzeń, opinii. Wzruszenie to subtelne narzędzie terapeutyczne. Psychoterapia w dużej mierze opiera się na budowaniu świadomości i uwalnianiu emocji, a wzruszenie idealnie wpisuje się w ten proces. Spróbujemy więc dziś ukoić nasze ciało, umysł i duszę za pomocą wzruszenia. Znajdź teraz spokojne miejsce, gdzie nikt nie będzie ci przeszkadzał. Znajdź wygodną pozycję. Usiądź na krześle z prostym kręgosłupem lub usiądź w siadzie skrzyżnym. Możesz się też położyć. Rozluźnij się, rozluźnij ramiona, odłóż dłonie na kolanach lub udach i zamknij oczy, jeśli czujesz się komfortowo. Teraz weź kilka głębokich oddechów. Wdychamy przez nos i spokojny wydech przez usta, pozwalając odejść napięciu. Jeszcze raz wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech.
Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało staje się coraz bardziej rozluźnione. Jeszcze raz wdech i wydech. A teraz powróć do naturalnego rytmu Twojego oddechu. Nie zmieniaj go. Po prostu obserwuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi. Zauważ, jak Twój brzuch unosi się i opada, jak delikatne są te emocje, jak ulotne. Poczuj, jak uwalniasz stłumione emocje, czy to poprzez łzy, czy westchnienie i poczucie ulgi. Twoje ciało i umysł uwalniają nagromadzone napięcie. Poczuj, jak oczyszczasz się psychicznie. Wzruszenie uwalnia uczucie szczęścia i więzi. Jest cenną wskazówką. Pokazuje nam, co w danym momencie rezonuje z naszą duszą, co jest dla nas najważniejsze, a co może być źródłem ukrytego bólu lub niespełnionej nadziei. Teraz poczuj wdzięczność, że te emocje mogły się pojawić. Zauważ, jak wzruszenie łączy cię z innymi ludźmi i ze światem. To emocja, która świadczy o twojej wrażliwości i empatii. Wzruszenie to nie tylko emocje, ale głębokie zjawisko duchowe. To moment, w którym nasze serce i dusza reagują na piękno, prawdę lub boskość, prowadząc do wewnętrznego oczyszczenia i zbliżenia się do wyższych wartości. Powoli przenieś swoją uwagę z powrotem na swój oddech.
Delikatnie porusz palcami u rąk i stóp. Przeciągnij się, jeśli czujesz taką potrzebę. Kiedy będziesz gotowy, powoli otwórz oczy, wracając do otaczającego cię świata z poczuciem spokoju i delikatnej wewnętrznej siły, którą daje ci kontakt z własną wrażliwością. Namaste.